Leć na spotkanie szczęściu. Nigdy nie wierzyłam w miłość od pierwszego wejrzenia. Starałam się żyć poprawnie. Ukończyłam szkołę z wyróżnieniem, zdobyłam czerwony pasek na uczelni, zajmowałam się śpiewem, miałam obiecującego młodego człowieka z poważnymi zamiarami. Żyłam i myślałam, że to normalne życie, że tak właśnie powinno być. Planowałam, że za kilka lat wyjdę za mąż, potem urodzę dziecko, wrócę do pracy po urlopie macierzyńskim i będę rozwijać karierę. Ale jak mówi przysłowie, jeśli chcesz rozbawić Boga, opowiedz mu o swoich planach. Miałam swoją rockową grupę, która cieszyła się pewnym sukcesem zarówno w moim syberyjskim miasteczku, jak i poza jego granicami. Nagraliśmy nawet kilka płyt samodzielnie. Często też komunikowałam się w mediach społecznościowych z fanami mojej skromnej twórczości. Wśród nich był miły chłopak, który pewnego dnia postanowił przyjechać na mój koncert. Tam się spotkaliśmy i zaczęło się. Nie mógł od razu kupić biletu powrotnego i został jeszcze na jeden dzień. Spacerowaliśmy, rozmawialiśmy, leżeliśmy na trawie, bawiliśmy się. Miałam wrażenie, że czas się zatrzymał. A przecież w domu na mnie czekał nieświadomy niczego narzeczony, myśląc, że zostałam z moimi muzykami po występie. Gdy Patryk wyjechał, poczułam ogromną pustkę w sercu, jakby razem z nim straciłam część siebie. Następnego dnia zadzwonił do mnie i przyznał się, że nie może przestać o mnie myśleć i bardzo chciałby się znowu spotkać. Odległość między naszymi miastami była spora, ale znalazłam stronę, gdzie można było tanio kupić bilety lotnicze. I tego samego dnia poleciałam do niego, wcześniej przeprowadzając ciężką rozmowę z moim już byłym narzeczonym. Po miesiącu przeprowadziłam się do Krakowa, po trzech miesiącach się pobraliśmy, a po roku urodziło nam się wspaniałe dziecko. I teraz dokładnie wiem, że czasem nierozważność to nie jest pusta głupota, ale szansa na prawdziwe szczęście.